Dzień dobry, wagi. To czytanie na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego z intencją najwyższego dobra dla Was. Przetasowałam wszystkie karty starannie, wybrałam losowo dla Was karty, rozłożyłam, aby to czytanie było po prostu krótsze, tak? Pierwszą kartą, jaką wybrałam, jest to karta sukcesu. Zobaczcie, co takiego może być tym waszym sukcesem. Ja odnoszę takie wrażenie, że zwiastuje on sukces i odpowie na pytanie, ta karta, mam wrażenie, odpowie wam na pytanie, które gdzieś głęboko w was siedzi. Być może są to jakieś lęki, być może są to jakieś pytania, z którymi borykacie się już od dawien dawna. I mam wrażenie, że tu, na tej karcie jest symbol, ukazany taki symbol mocy, wiecie? Twojej siły, woli skierowanej na pokonanie przeszkód, wiesz? Tak to właśnie odbieram. Ale też yy, zobaczcie, ten mężczyzna jest prawie głową w chmurach. U bram swojej świadomości. Ja to tak odbieram. I mam wrażenie, że taką trudną drogę, pokonujecie dużo przeszkód, idziecie tą taką trudną drogą po to, żeby właśnie otworzyć te bramy swojej świadomości, tak? Taką kartą, która jest kartą opiekuńczą i mówi nam o tym, żeby skoczyć na głęboką wodę dzięki swojej odwadze, dotrzesz do celu. Ja to tak czuję i rozumiem. Mamy tu kartę gwiazdy, tak? Kartę szczęśliwą, radosną, kartę ochrony, przede wszystkim ochrony. Bo ja mam takie poczucie, że ta karta mówi nam, że te pokłady, że te bramy, że jesteśmy już głową w chmurach, w tych, czyli bliscy tej naszej świadomości. To jest ten skok na głęboką wodę.
Czuję i odczytuję jako skok we własne wnętrze. Dzięki odwadze, więc odważnie rozedrzyj, tak? Te swoje wnętrze i zobacz, co w nim siedzi tak naprawdę. Przenośni, tak? Jakie emocje tam są, jakie, jakie mary senne, jakie lęki, jakie koszmary, zajrzyj tam. I wtedy dotrzesz do celu, bo twoim celem, zobaczcie, jest władca celu, ale ja do niego wrócę, bo to jest, no pięknie te karty się ułożyły, więc naprawdę wsłuchaj się w swoje życie, bo ta droga ukaże się sama, tak? Kolejną kartą, je, kar-, kolejna karta mówi nam właśnie, żeby karmić swoje zmysły, tak? Czyli poczujesz wtedy, kiedy uwolnisz to, to, co siedzi w tobie, kiedy rozprawisz się z tym, poczujesz radość, tak? Ale musisz być w tym wszystkim taki cierpliwy i musisz być gotowy poświęcić rzeczy dobre dla rzeczy wielkich, tak? Dla rzeczy wielkich, bo tymi rzeczami wielkimi jest to, że odkryjesz sam siebie. To są właśnie rzeczy wielkie. Ja to tak czuję. No, więc zrób kolejny krok, tak? Zrób kolejny krok. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Mhm. No. Myślę, że właśnie, wiecie, ta karta tak mi się kojarzy, karm swoje zmysły. Zobaczcie, jak ona się uśmiecha, jest radosna. Bo ta karta tak naprawdę przedstawia radość, ale też przynosi pokój, równowagę i harmonię we wszystkich dziedzinach życia. Ja to tak czuję, wiecie? I kiedy rozprawicie się z tym, co w was siedzi, będziecie w takiej energii. Czyli zrób kolejny krok, zadecyduj sam o sobie, tak? Bo pokazuje nam się dalej władca wolności, tak? Władca wolności. Co może nam powiedzieć ta karta? Co ona może nam powiedzieć? No, powiem wam tak. Jest to mądrość. Odnajdziecie w sobie mądrość. Zaczniecie widzieć więcej, tak? A widzieć więcej To naprawdę zobaczyć siebie w innym świetle. Tak to czuję. Wyciągnąć wnioski z tej przeszłości, zabrać to, te lekcje, które posłużą nam, żeby ta przyszłość była lepsza. I zobaczcie, mam wrażenie, że albo wy będziecie w tej energii, albo spotkacie takiego człowieka, który jest bardzo ciekawą osobą, tak? Jest dobroduszny, emocjonalny, emocjonalnie zrównoważony, może tak, pełen mądrości i empatii. Być może ty właśnie po tych wszystkich, po tym zdobywaniu szczytów, tak, czyli tej otworzeniu bram tej świadomości, zajrzeniu we własne wnętrze, tak? Otworzenie, nie ma bram, bo ta głowa jest naprawdę w chmurach w tym sukcesie. A sukcesem będzie to, że na, narodzisz się na nowo. Ta energia to jest postawa takiego władcy wolności, czyli osoby mądrej, empatycznej, tak? Być może, że w prawdziwym życiu, tak? Może wydać się zdystansowany i powściągliwy. Te cechy nie są niczym niezwykłym wśród osób rządzących przez emocje i intuicję. A więc odszukaj go. Odszukaj go i nawiąż kontakt. Ja myślę, że chętnie pomoże Ci poruszać się po tym skalistym terenie emocjonalnych, zobaczcie, wyzwań, tak? Naprawdę fajne czytanie, bardzo fajna energia. I wtedy nie staraj się kontrolować wszystkiego, po prostu zaufaj mądrości boskiego planu, tak? Zaufaj. I wtedy ukaże nam się ta energia, jak zaufasz, tak? Władcy celu. Nie, no naprawdę. Przepiękne, przepiękne, czyli taka logika, intelektualizm. No, właśnie takie osobowości chyba zaczniesz przyciągać do swojego życia, albo ty będziesz w takich energiach, tak? No, bo właśnie oni reprezentują wyjątkowo rozwiniętych i zrównoważonych emocjonalnie ludzi. Dlatego ważne jest, abyś osiągnął wewnętrzną równowagę. Wtedy przyciągniesz do swojego życia właśnie takie osobowości, takich ludzi. Więc To będzie Twój sukces. Odnajdziesz siebie na nowo, odnajdziesz w sobie tą mądrość, tak? Równowagę, spokój, harmonię. Ale kiedy to nadejdzie, wyrażaj swą wdzięczność, bo okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Chyba nie może, a jest źródłem radości. Muszę dopełnić, domknąć to czytanie moimi kartami anielskimi. Posłuchajcie. Czyli anioł dla wagi w intencji najwyższego dobra, tak? Na domknięcie tego czytania. Co takiego w was jest, co musicie domknąć? Posłuchajcie. Co za anioł? Nie z wykrzyknikiem. Posłuchajcie. O, zobaczymy, co ten anioł ma nam do powiedzenia. Mamy nie z wykrzyknikiem. No, myślę, że to nie będzie nic złego, bo anioły nie, anioły nie przynoszą nam złych wiadomości. Posłuchajcie, popatrzcie, jaka ta karta jest piękna. Widzicie? Jaka piękna. Postawię ją tu. Odpowiedzią na Twoje pytanie jest zdecydowane nie. Nie powinno Cię to martwić, ponieważ z czasem zrozumiesz, dlaczego taka odpowiedź była dla Ciebie najlepsza. Więc Ty wiesz, kochana Wago, co się dzieje w tym Twoim wnętrzu, tak? Co się dzieje? Ty decydujesz za siebie. Ty korzystasz z prawa wyboru. Tak? Ty świadomie podejmujesz decyzję i to jest Twój sukces wtedy, tak? To jest ciężka droga, ale do przebycia. I Ty ją przebyłaś. Niesamowite czytanie. Życzę Wam, wagi, wszystkiego, co najlepsze w marcu. Do usłyszenia.